Siemano, dzisiaj we współpracy z firmą Kleniewski Tartak mamy dla Was odcinek, gdzie pokażemy różne klasy dębu dostępne u nich w ofercie. Mam po kilka sztuk z każdej klasy. Mamy tu klasę pierwszą, drugą i trzecią oraz jeszcze takiego kruciaka miksa. Obejrzymy sobie każdą z danych klas, bo wiem, że to jest taki ciężki temat, kiedy jesteście na przykład na tartaku i no i co, co, co chcecie kupić tak naprawdę? Wiadomo, chcecie kupić drewno na jakiś projekt, ale wiadomo, musicie mieć jakieś ramy, jak ten projekt ma wyglądać, jak te drewno na ten projekt ma wyglądać. Czy możecie sobie pozwolić na przykład na senki, czy pęknięcia, czy bardziej chcecie materiał taki bardzo czysty, który będzie praktycznie bez żadnego odpadu. Moje doświadczenie do tej pory jest takie, że zawsze brałem klasę Rustic, czyli tą taką ostatnią, najgorszą i po prostu wycinałem sobie, co potrzebowałem, no bo ona jednak zawsze była tańsza. Ale zobaczymy, czy nie opłaca się czasami dopłacić do tej lepszej klasy, bo wtedy na przykład może będzie znacznie mniej odpadu. Żeby nie przedłużać już tego wstępu, yy, położymy je sobie na stole. Będzie, myślę, że będzie mi najwygodniej, yy, chociaż na pewno pierwszą klasę sobie położę na stole, bo jej mam yy, kilka sztuk, a resztę to już tak na ziemi sobie obejrzymy po kolei. Dobra, na stole mam yy, klasę pierwszą. Pierwsze, co można zobaczyć po tych deskach, no, że są ładne. Yy, tutaj tak naprawdę jedyne, co by trzeba zrobić, to rozciąć, strugnąć i tu nie ma co wycinać. I deska idzie cała, cała, że tak powiem, do użytku. Sprawdźmy sobie, czy jest takiej samej grubości wszędzie, no bo to też jest ważne. Tu mamy pięćdziesiąt, pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt trzy milimetry wszędzie, a sprzedawana jest jako pięćdziesiątka, więc mamy ten dodatkowo tutaj naddatek. No i dobra, to jest deska numer jeden. No mówię, tutaj nie ma się do czego przyczepić, nie ma żadnych pęknięć, nic tutaj na końcach nie jest popękane, więc elegancko. Jeżeli chodzi o prostość, to tutaj nawet strugania nie ma za dużo. Tutaj tak naprawdę musimy ją tylko do wymiaru, jaki nam jest potrzebny, strugnąć, bo jest prościutka. Kolor również jednolity. No to jest deska, którą myślę, że spokojnie na blat stołu możemy wykorzystać i nie będziemy mieli żadnego odpadu. Spójrzmy na nią z drugiej strony.
Co my tu mamy z drugiej strony? To samo, dwa sęki, ale praktycznie na końcu, więc niewiele nam przeszkadzają. No i są z jednej strony, więc mówię, co do deski, w całości do użycia, odpadu to tyle, co mówię, obrzegować, struknąć i już. Spójrzmy na kolejne deski. Prostość. No ona tak samo jest idealnie prościutka. Myślę, że widzicie to w tym kadrze. Opa. Żadnego sęka, żadnego pęknięcia. Tutaj, ale to i tak jest w bieli, więc i tak jest do wycięcia. A poza tym sztorce ładne. Weźmy ją jeszcze z drugiej strony. I z drugiej strony tak samo. Nic. Nic po prostu nie ma, żadnego sęk. sęk. No to jest to jedno pęknięcie, ale to i tak jest na równej linii z tym bielem, więc to jest raczej do odcięcia. No cała deska do wykorzystania. No tutaj spokojnie. Ile z niej wytniemy szerokości? trzydzieści pięć, trzydzieści pięć i pół, to jesteśmy tu z niej w stanie wyciąć spokojnie. Więc mamy kawał drewna i praktycznie żadnego odpadu. No elegancka, elegancka, że tak powiem. Z takimi jeszcze nie miałem okazji pracować. Rzućmy okiem na ostatnią. Znowu, no w tej pierwszej klasie to naprawdę nie ma się do czego przyczepić. Co miarki nie zgniótł. O, jeden mały sęk, ale i to wszystko. Jak dla mnie to materiał jest taki właśnie idealny na blat stołu, gdzie no nie musimy kombinować, nic nie musimy ukrywać. Po prostu tniemy na odpowiedniej szerokości lamele, czy jak to się tam nazywa, różne są szkoły, jak to się nazywa, i sklejamy. Prosta, prościutka, no to jest elegancko. Dobra, tyle by było z klasą pierwszą. Patrzmy teraz na drugą. Rzućmy teraz okiem na klasę drugą. Co się pierwsze rzuca, no to deski, deski są węższe i mamy tu bardziej przekrój styczny, bo w tamtych był bardziej przekrój promieniowy, widać na tych deskach, czyli one były po prostu bliżej rdzenia. Ale szczerze powiem Wam, że ja tak patrzę na to, I nie wiem czemu on, no może do drugiej strony, to zaraz Wam pokażę. No tak, weźmy tą deskę i od góry, no żadnego defektu, nic po prostu na niej nie widzę. Więc myślę, że spokojnie mogłaby iść do jedynki. Tu mamy taki jakiś niewielki sęk, ale to jakby nic. No z drugiej strony ją przekręcę. No tu już mamy więcej sęków. Tu widać jeden, tu widać drugi, tu kolejne, tu również kolejne, więc pewnie dlatego po prostu trafiła do dwójki. Ale jeżeli ładnie ją ustawimy po prostu w projekcie, czyli tą ładną stroną do góry, no bo wiadomo, zawsze kładziemy jednak ładną do góry, no to myślę, że spokojnie mogłaby razem z tamtymi być w jednym blacie. Co mi się naprawdę podoba? Że te deski są prościutkie. Nie ma żadnego banana, żadnego zwichrowania. To jest naprawdę... Teraz tu poziomnicę mamy. Dwumetrowa poziomnica i przylega idealnie po całości. No. Więc tutaj strugania naprawdę będzie niewiele. Tu już mamy taki duży sęk na środku, więc pewnie dla, dla niego ta deska trafiła do klasy drugiej. I z drugiej strony, z drugiej strony jest ładniutka. Tu jest ten sęk. No i tu mamy jeszcze jeden. Więc nadal myślę, że ładnie tą stru- ją strugnąć i na blat stołu spokojnie. I ostatnia deseczka. Jak czy jest prosta? Jest prosta. Tu widać, że od tego sęka jednego troszkę odchodzi, ale to nie jest jakieś duże. No ta już widać, że jest troszeczkę brzydsza. O ile jedną stronę ma bardzo ładną. Zobaczcie, ta strona jest naprawdę bardzo ładna. Tu taki malutki sęk, ale to jakby go prawie nie było. Za to z drugiej strony tu mamy jeden sęk. Tu mamy drugi taki duży sęk. Więc pewnie przez te sęki z drugiej strony trafiła do klasy drugiej. No tego się można spodziewać, że klasa pierwsza to będzie po prostu idealna z dwóch stron, a klasa druga, no to już przynajmniej tak to ja odczytuję, że jedna strona ładna, a na drugiej już coś jest i dlatego nie może to iść do klasy pierwszej. Dobra. To mamy dwójkę załatwioną. Rzućmy okiem na trójkę. No i tu mamy klasę trzecią. I tutaj już się znacznie więcej dzieje na tych deskach. Widać, że tu już mamy po prostu więcej sęków i takich różnych historii. No tutaj jest akurat rdzenie, więc tu jest pęknięcie takie typowo rdzeniowe. To jest akurat standardem w deskach dębowych. Przelećmy sobie pierwszą deskę. Co tu mamy? Tu mamy jakieś takie lekkie pęknięcie. Tu jakiś kawałek kory. No tu sęk, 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 sęk. No tutaj już jest więcej po prostu na tych deskach tego.
Opa, z drugiej strony. Z drugiej strony tak, tu, tu rdzeń, tu widać jak rdzeń tutaj kręci. Więc też ciekawa, fajna deska. Na blat stołu już niekoniecznie, ale na przykład do wycięcia jakichś mniejszych elementów typu nogi, e, jakieś poprzeczki, takie rzeczy, to myślę, że to spokojnie nam wystarczy. Możemy coś z tego wyciąć. No chyba że chcemy blat w takim stylu typowo rustic, to takie, to właśnie wtedy takich desek szukamy. Ale tak jak mówię, no na jakieś nogi czy coś, bez, bez problemu można by coś z tego wyciąć. To jest naprawdę sporo tego materiału tutaj. No, kolejna deska tak samo. Tu mamy lekkie pęknięcie od rdzenia. Widać, że od rdzenia poszło. Tu mamy sęk, tu mamy sęk. Tutaj jest wszystko czyste. Z drugiej strony. Opa. Tu jest wybrzuszenie, czyli tu idzie rdzeń. Jakieś sęki, takie rzeczy. Normalna sprawa, ale podobają mi się te deski, bo można by naprawdę coś fajnego z niego zrobić. A jak z równością, mimo że z tej strony jest rdzeń, to i tak poziomica bardzo fajnie przylega. I weźmy kolejną deskę. Tutaj również mamy rdzeń, czyli jest wybrzuszenie, pęknięcia rdzeniowe, jakieś sęki. Tu widać, że była duża gałąź. A mi się podobają takie miejsca. Takie miejsca, wam pokażę. Takie miejsca po wyszlifowaniu, jak się zaszpachluje, to wygląda najlepiej, bo tutaj się najwięcej wtedy dzieje. Dodatkowo w tartaku mają takie coś jak miks, yy, kruciak, czyli to jest od osiemdziesięciu centymetrów do dwóch metrów, z tego co pamiętam, jak mi tutaj pani pisała. I to jest miks klas jeden do trzy w grubości dwadzieścia sześć milimetrów, czyli takie po prostu na mniejsze projekty. No to zobaczcie, to, to już jest samo w sobie blatem stolika kawowego. Wyrównać to tylko i z żywicą uzupełnić i mamy stolik kawowy. Ale na jakieś mniejsze projekty, jakieś szkatułki, takie rzeczy, tu zobaczcie, praktycznie nic się na tej desce nie dzieje. Ona jest ładna. Jednolity kolor. Lekko wyrównać, pociąć na mniejsze elementy. Tu już mamy jakieś sęki. Takie rzeczy tu wchodzą.
No i jest w czym wybierać. Podsumowując, jeżeli zależy Wam na drewnie dębowym, całkowicie pozbawionym wad, no po prostu chcecie najczystsze te drewno, w jakie może być, to wybieracie klasę pierwszą. Jeżeli jesteście w stanie zaakceptować to, że na lewej stronie będziecie mieli jakiegoś sęka, ale prawą stronę i tak macie idealnie czystą, to wtedy wybieracie klasę drugą. A jeżeli zależy Wam na projekcie, który będzie miał więcej charakteru, więcej takich sęków, pęknięć, takich rzeczy, wybieracie wtedy klasę trzecią. Ewentualnie potrzebujecie pociąć to na mniejsze elementy i posklejać, również wtedy klasa trzecia będzie odpowiednia. W opisie tego filmu znajdziecie wszystkie linki do tartaku, link do ich strony internetowej Kleniewski Tartak oraz ich media społecznościowe. Z tego, co z nimi rozmawiałem, to minimum logistyczne to jest jeden metr sześcienny, ale wiadomo, czym więcej, tym lepiej, wtedy dostawa wychodzi taniej. Z tego, co ich obserwuję, to oni robią tarcice bezpośrednio pod zamówienia, więc musicie po prostu skontaktować się bezpośrednio z nimi. Drewno od nich jest, wiadomo, wysezonowane, wysuszone, mniej więcej osiem do dziewięciu procent wilgotności, czyli gotowe do pracy. Jeżeli byście mieli jeszcze jakieś pytania, myślę, że możecie pisać je również w komentarzach, czy kierować właśnie bezpośrednio do nich na profile, czy na stronę. Dobra, pora kończyć ten odcinek. Dziękuję jeszcze raz firmie Kleniewski Tartak za dostawę tej tarcicy. Mam już jakieś fajne pomysły na projekty, więc po prostu obserwujcie dalej i widzimy się w następnym filmie. Na razie.